Produktów i urządzeń, żeby skompletować spalarnię odpadów czy zakład termicznego odzysku odpadów. No jedynym może elementem, które byśmy musieli przemyśleć, to są analizatory spalin, inne pomniejsze, pomocnicze urządzenia. A tak jak obiecałem, nie będę omawiać szczegółowo wszystkich slajdów, natomiast chciałem pokazać parę takich charakterystycznych. W ramach prac inżynierskich, albo inaczej, sporo prac inżynierskich nie odbywa się na obiektach pełnoskalowych, tylko odbywa się w narzędziach komputerowych, które symulują różne sytuacje po to, żeby skonfigurować urządzenia w ten sposób, żeby one jak najlepiej spełniały swoją funkcję. I tutaj jest przykład taki obliczeń symulacyjnych, które pokazują, w jaki sposób prowadzić odazotowanie spalin metodami pierwotnymi, żeby uzyskać jak najlepsze efekty. Również w tym zakresie SEFAKO posiada odpowiednie know-how, żeby ograniczać emisję tlenków azotu. I wreszcie ocena stanu technicznego i diagnostyka. Urządzenia typu kotły, urządzenia energetyczne, ciepłownicze są to urządzenia, które siłą rzeczy ulegają awariom i no nie ma takich warunków, żeby można było tych awarii w 100% uniknąć. Z ostatnich paru miesięcy może taką najbardziej medialną awarią w polskim systemie gospodarki odpadami była awaria spalarni osadów Czajka, prawda, w Warszawie. Otóż zapytano mnie, czy można było tej awarii uniknąć. No, można powiedzieć tak, że każdej awarii można uniknąć, natomiast istotą rzeczy jest nie to, żeby awarii unikać, one się zdarzają, natomiast istotą rzeczy jest to, żeby umieć reagować odpowiednio szybko na awarię, czyli być przygotowanym, czy to poprzez utrzymywanie odpowiedniego zapasu części zamiennych, czy to poprzez zapewnienie sobie odpowiednich służb, które w wypadku wystąpienia awarii szybko przystąpią do jej usunięcia i do wznowienia produkcji takiego zakładu. Tutaj też ten kolorowy obrazek to jest takie wizualne przedstawienie różnych stanów cieplnych układów, w tym przypadku komory kotłowej, po to, żeby móc modelować potencjalne stany awaryjne, po to, żeby tak projektować urządzenia, żeby przeciwdziałać czy minimalizować prawdopodobieństwo wystąpienia awarii. A W swojej codziennej pracy wykorzystujemy bardzo dużo różnego rodzaju narzędzi projektowych, narzędzi informatycznych, czy to do tego, żeby projektować rozwiązania techniczne, czy to właśnie do tego, żeby wyliczać, obliczać przepływy ciepła, etc., etc., czy też modelować stany takie właśnie awaryjne. O tym wszystkim już mówiliśmy. Ja byłem tak przygotowany do tego, że część rzeczy zostanie powiedzianych, w związku z czym też nie będę do tego wracać. Natomiast chciałem podsumować, jakie w mojej ocenie są przesłanki do tego, żeby budować w Polsce zakłady termicznego odzysku energii. I ponieważ wszystko zostało powiedziane, ja chciałbym się tylko skupić na dwóch aspektach. Pierwszy to ograniczenia w możliwościach rzeczywistego recyklingu. No, za moich czasów to recykling to było tak: złom, szkło i makulatura. I złom można recyklować w nieskończoność w 100%. Czyli po prostu każdy złom. Powiem więcej. Jeżeli wybudujemy zakład termicznego odzysku energii z odpadów, to taki zakład jest w 100% recyklowalny, proszę Państwa, bo on się składa głównie ze złomu, znaczy ze stali, z metalu, etc., z betonu, który nie jest szkodliwy dla środowiska. No trochę może jest tam elektroniki, którą należy się zająć, jakby to powiedzieć, z większą uwagą. Natomiast proszę wziąć pod uwagę urządzenia, które ostatnio są na topie, a nazywają się elektrownie wiatrowe. Otóż, proszę Państwa, elektrownia wiatrowa to jest zasadniczo wielki słup, który jest no, ze stali, z betonu i to jest recyklowalne. Następnie na tym słupie jest wielka przekładnia, która też jest recyklowalna, bo składa się głównie z metalu. Natomiast, jakby to powiedzieć, najbardziej istotnym elementem turbiny wiatrowej są wielkie śmigła. I tu zaczyna się robić problem, proszę Państwa, ponieważ te śmigła, wielkie śmigła, one wyglądają na małe tylko na turbinie. One składają się z kompozytów wzmacnianych metalem, ponieważ no, kompozytu nie da się przykręcić do piasty bezpośrednio śrubami, bo by się wyrwała. Tam jest olbrzymia, jakby to powiedzieć, pierścień stalowy. Następnie są żebra stalowe, które wbudowują się w strukturę tego kompozytu. To są przeważnie żywice różnego rodzaju, chociaż Również nowoczesne turbiny wiatrowe stosują różnego rodzaju pochodne włókien węglowych, karbonowych, tak? Otóż te śmigła turbin wiatrowych są absolutnie nierecyklowalne. Dosłownie wczoraj dostałem na jednym z serwisów takie zdjęcie, na którym widać dziesiątki tych śmigieł przygotowanych do pogrzebania w ziemi, ponieważ tych śmigieł z nimi się nic nie da zrobić. Je można by spalić, gdyby one były wykonane tylko z żywicy, tylko z plastiku, jak to się mówi popularnie. Ale one są zrobione częściowo ze stali, częściowo z plastiku i z nimi nie ma co zrobić. Je można tylko zakopać w ziemi. No to proszę Państwa, jaka to jest ekologia, jeżeli my mówimy, że będziemy zakopywać te elementy w ziemi, bo nie ma z nimi co zrobić. No to swojego czasu tak postępowano z odpadami z elektrowni jądrowych, tak? I teraz drugi element, o którym chciałem powiedzieć, to płonące składowiska odpadów. Tu pan wojewoda o nich wspomniał, natomiast ja chciałem na nie zwrócić uwagę, ponieważ jest to element bardzo, bardzo istotny dla całej tej rozmowy. Płonące składowiska odpadów, to znaczy nieuporządkowana emisja dioksyn, furanów, czyli związków rakotwórczych, które z zakładów spalania odpadów są absolutnie limitowane na poziomie 0,1 nanograma na normalny metr sześcienny oraz oczywiście całej tablicy Mendelejewa tlenków siarki, azotu, rtęć, cokolwiek nie leży na składowisku, jest spalane, to leci nam po prostu do atmosfery. Także ten problem płonących składowisk odpadów absolutnie w mojej opinii musi być wyeliminowany. I teraz tak, no, parę przykładów państw, które są stawiane za wzór, zarówno w zakresie ekologii, jak i ekonomii, racjonalnego myślenia, technologii. Creme de la creme. Finlandia spala 60% swoich odpadów. Wielka Brytania. W ostatnich kilku latach dostarczaliśmy 5, może 6 kotłów do wielkich spalarni odpadów w Wielkiej Brytanii. Mówimy tutaj o jednostkach, które spalają 200, 300, 400 tysięcy ton odpadów rocznie. Francja.
W tej chwili produkujemy jeden kocioł dla Francji, odpadowy. Szwajcaria. Tutaj pan starosta był uprzejmy powiedzieć o Wiedniu, że tam spalarnia odpadów, tu muszę uzupełnić, odpadów niebezpiecznych, jest w centrum Wiednia. No, w centrum Zurichu jest spalarnia odpadów komunalnych, pomiędzy blokami. To a propos tego, jak należy lokalizować tego typu zakłady. No, <laughs> tak, aż się prosi, żeby pojechać tam i zapytać sąsiadów w tych blokach, czy odczuwają jakieś niedogodności związane z lokalizacją tej spalarni w Zurichu. Japonię to omawiałem, wspomniałem wcześniej. W Czechach spalarnia w Malesicach, w tej chwili dostarczamy dla niej, dostarczyliśmy już dwa kotły, które działają. Dostarczamy trzeci i czwarty, które będą montowane i uruchamiane w dalszej kolejności. Także gdzie się nie spojrzy, czy to na północ, czy to na zachód, czy na południe, czy na daleki wschód. Tutaj, jeśli chodzi o Dubaj, to wpisałem go na listę. W zeszłym roku staraliśmy się o zamówienie dla spalarni odpadów w Dubaju. Niestety nam się nie udało, no ale nie zawsze się musi udawać. Natomiast sygnał jest prosty. W Dubaju też spalają odpady. Elementy te, o których mówiłem, wszystkie mamy. Teraz bym chciał powiedzieć tak, no, proszę Państwa, pojawia się pytanie, czy my w Polsce potrafimy. Potrafimy. Oczywiście my zabiegamy o to, żeby również w naszych działaniach pamiętać o patriotyzmie gospodarczym. Skoro wszystkie elementy potrzebne do budowy spalarni odpadów, zakładów są w kraju, to z nich zachęcamy, żeby z nich korzystać. Tak jak wspomniałem, mamy wszystkie niezbędne kwalifikacje i kompetencje, żeby takie zakłady budować. I tutaj parę obrazków. To pan prezes Szymczak wcześniej wspominał o tym, że kotły WR, czyli wodne rusztowe. Rzeczywiście SEFAKO dostarczało wiele tego typu rozwiązań w Polsce. I teraz co ma kocioł WR wspólnego ze spalaniem odpadów? Otóż naprawdę to jest bardzo, bardzo podobna technologia. Jedyne, co ją różni od kotła, który spala odpady, to jest tak naprawdę ruszt. Cała reszta, obliczenia cieplne, koncepcja działania, sposób podawania paliwa, to jest wszystko to samo.
I teraz też już przechodzę do meritum sprawy, czyli do zakładu termicznego odzysku energii z odpadów. Myśmy swojego czasu wykonali taką pracę studialną, która skończyła się przygotowaniem koncepcji inżynierskiej budowy takiego zakładu. Jest to koncepcja modułowa, ponieważ jest wiele powodów, dla których należy rozważać, czy to kogenerację, czyli kocioł parowy, turbina, produkcja energii elektrycznej, czy też budowa jednostki, która odzyskuje energię w postaci gorącej wody. Stąd w pewnym sensie taka modułowa budowa tej koncepcji. Otóż to jest profil z boku, prawda? Widzimy tutaj przyjmowanie odpadów do bunkra i właśnie tutaj sylwetka kotła. I to jest ten element, na który chciałem zwrócić uwagę. Ruszt, ale ruszt nie prosty, tak jak w kotłach rusztowych, węglowych, tylko ruszt taki pochyły. Chodzi o to, żeby w odpowiedni sposób rozłożyć odpady i zapewnić jednorodność, jednolitość spalania, ponieważ kotły mają to do siebie, że nie lubią gwałtownych zmian paliwa. Odpady są paliwem, które nie jest bardzo jednorodne, takie przynajmniej nie jest w tym zakresie jednorodne jak węgiel. Stąd wypracowano w ciągu wielu lat prób i błędów rozwiązania takie właśnie z nachylonymi rusztami. No i oprócz tego elementy podawania, opracowaliśmy jakieś względne wymiary takiego rozwiązania. Następnie to, co mówiłem o modułowości, tu jest moduł odzysku energii w postaci energii elektrycznej, czyli turbina parowa z generatorem, tutaj kondensator, w którym para jest skraplana i zawracana do obiegu. Spaliny to jest uniwersalny element, tutaj czy to jest kocioł parowy, czy to jest kocioł wodny, to system oczyszczania spalin musi być, zarówno jeśli chodzi o zanieczyszczenia typu tlenki siarki, jak i pył, ale również dioksyny i furany.
Wreszcie system AKPIA, to co wspomniałem, to jest to ten mózg układu, tak jak sercem układu jest kocioł i walczak, tak mózgiem układu jest system AKPIA. Może co jest istotne? <clears throat> Obecnie prowadzimy prace studialne jednostki mniejszej niż tutaj zaprezentowana, jednostki już ściśle dedykowanej do produkcji gorącej wody o wydajności 6 i 16 MW termicznych. Na dzisiaj wychodzi, to są bardzo wstępne dane, że taka jednostka rzędu około 10 MW termicznych, czyli coś pomiędzy jednym a drugim, to prawdopodobnie będzie CAPEX około 60, może 70 milionów złotych. Także to, o czym wspomniał jeden z dyskutantów, że mówimy tutaj o jednostkach, które kosztują 500 milionów złotych, to jednak no, pracujemy, żeby nad taką koncepcją, żeby to nie była jednak aż taka kwota, ponieważ no, to może być nawet biorąc pod uwagę środki pomocowe, które wpływają na jakby dofinansowanie CAPEX-u, to mogłoby się nie spinać ekonomicznie. Chodzi o to, żeby zrobić jednostkę dobrze wpasowaną w potrzeby cieplne danej lokalizacji, jednocześnie która będzie spinać się na poziomie ekonomicznym, na poziomie kosztów operacyjnych i przy dostępności różnego rodzaju dotacji, środków, czy to krajowych, czy to unijnych, będzie ekonomiczna. Przykład ten, który został dzisiaj podany, mianowicie inicjatywy z Zamościa, jest świetnym dowodem na to, że takie działania mają rację bytu i są skuteczne, ponieważ w Zamościu tam inwestorem jest francuski koncern Veolia, zresztą jak lata temu miałem przyjemność pracować dla Veolii, nie robi prezentów. Policzyli, że to się opłaca. Policzyli, że przy tej ścieżce cenowej, jeśli chodzi o energię cieplną, czyli po prostu cena za gigajoule, oraz przy tej ścieżce cenowej za opłatę za odbiór odpadów, która w Zamościu jest, i przy tym kapeksie, który tam jest, to po prostu się spina ekonomicznie. Więc mogę powiedzieć jedno. Nawiązując do tego tematu wystąpienia, a dlaczego nie my? Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Proszę państwa, chciałem też bardzo serdecznie podziękować za to dzisiejsze spotkanie, ale jeszcze powiem jedną uwagę. Po tym wykładzie mogę to powiedzieć. Proszę państwa, mało nas już jest, więc może ten oficjalny ton już tak trochę nie pasuje do zgromadzenia, ale mogłem to powiedzieć dopiero teraz, po tym wykładzie pana prezesa Wójcika. Otóż tam się pojawił bardzo ważny ekran wśród tych wszystkich parametrów technicznych i tej całej wiedzy, którą otrzymaliśmy. Tam była definicja patriotyzmu. Ja właśnie chciałem powiedzieć, że chciałem w tym momencie bardzo podziękować panu prezesowi Borucińskiemu, panu prezesowi Wójcikowi, że oni są patriotami. Bo mówiąc szczerze, to zaangażowanie SEFAKO w dzisiejszą konferencję, czy w ogóle promowanie ciepła systemowego, to wynika z ich patriotyzmu, bo oni nie potrzebują wcale. Oni mają klientów na całym świecie, SEFAKO może sobie sprzedawać kotły gdzie chce i nie ma z tym żadnego problemu, zakontraktowane są, nie wiem, już nie będę mówił na ile lat, ale pan prezes wie dobrze, nie zdradzajmy wszystkich szczegółów, ale to naprawdę jest tak, że to pytanie, dlaczego nie my, to płynie po prostu z serca, bo mamy w Polsce technologię, mamy produkcję, mamy inżynierów i po prostu powinniśmy z nich korzystać. Mam nadzieję, że to jest taka puenta tego dzisiejszego spotkania. Jeszcze raz za nie wszystkim Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz i będziemy tą wizję obywatelską, patriotyczną i ekologiczną, a przy tym ekonomiczną gospodarki śmieciami jednocześnie właśnie ciepła systemowego wspólnie budować. Bardzo Państwu dziękuję.